Proszę o powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu szkoły. Po hymnie szkoły.
Dzisiejszą uroczystość z okazji Dnia Patrona Świętego Jana Pawła II i Dnia Edukacji Narodowej zaszczyciło swoją obecnością wielu znakomitych gości. Witamy bardzo serdecznie wójta gminy, panią Annę Mróz, proboszcza naszej parafii, księdza Tomasza Małczyńskiego, panów radnych Gminy, pana Marka Matejka, pana Tomasza Mazurka, pana Piotra Jezierskiego, pani sołtys, panią Justynę Jóźwik, panią Natalię Krasuską, przewodniczącą Rady Rodziców, panią Katarzynę Musiatowicz, naszą panią dyrektor Justynę Tusek. Gorąco pragniemy powitać emerytowaną i obecnie pracującą kadrę pedagogiczną i administracyjno-obsługową. Witamy rodziców oraz wszystkich przedszkolaków i uczniów naszej placówki.
Patron naszej szkoły, święty Jan Paweł II, był wielkim humanistą. Każdy człowiek był dla niego ważny. Szczególną troską i miłością darzył dzieci. Modlił się za nie, troszczył się o nie i zawsze miał dla nich czas.
Spotykał się z wielkimi tego świata i prostymi ludźmi, artystami, sportowcami, uczonymi, z młodymi, jak i tymi w podeszłym wieku. Pochylał się nad chorymi i cierpiącymi.
Co roku w październiku obchodzimy w Polsce Dzień Papieski, który przypomina nam o wyborze Karola Wojtyły na papieża. W ubiegłą niedzielę obchodziliśmy 24. Dzień Papieski, a tegoroczne hasło brzmi: Jan Paweł II – Ewangelia starości i cierpienia.
Zamierzenie takie Bóg w niebiosach miał, Słowianina światu nam papieża dał. Z Wadowic nieznany, gdzie Wojtyły dom, do wiecznego Rzymu na Piotrowy tron.
Korny sługa Boży świat przemienić chciał, prawdę oraz wiarę w sercach ludzi siał. Pielgrzym wielki pasterz nam nadzieję niósł, Maryi zawierzył mostem totus tuus. Tak mówił papież, nie lękajcie się, otwórzcie Chrystusowi drzwi do waszych serc. Tak czynił papież, między ludźmi był, uczył i pocieszał, nie żałując sił. Tak mówił papież, nie lękajcie się, otwórzcie Chrystusowi drzwi do waszych serc. Tak czynił papież, między ludźmi był, uczył i pocieszał, nie żałując sił. Tak mówił papież, nie lękajcie się, otwórzcie Chrystusowi drzwi do waszych serc. Tak czynił papież, między ludźmi był, uczył i pocieszał, nie żałując sił. Tak mówił papież, nie lękajcie się, otwórzcie Chrystusowi drzwi do waszych serc. Tak czynił papież, między ludźmi był, uczył i pocieszał, nie żałując sił.
Uczył i pocieszał, nie żałując sił.
Kasiu, Jacku, chodźcie szybko. Właśnie zaczyna się ciekawy program religijny. Będziemy mogli posłuchać o naszym kochanym papieżu.
Ciągle tylko modlić się, chodzić do kościoła, słuchać historii o świętych. Wolelibyśmy wyjść na podwórko.
Szkoda, bo Ojciec Święty był naprawdę wspaniałym człowiekiem i moglibyście czegoś ciekawego się nauczyć o jego życiu.
W takim razie obejrzymy go innym razem. Teraz jednak wolimy wyjść. Pa, pa!
Przykro mi, że nasze dzieci tak się zachowują. Może jeśli pomodlimy się za nie, to zmienią swoje postępowanie.
Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Święty Janie Pawle II, módl się za nami.
Cześć wam. Witajcie, co u was słychać?
A nic ciekawego. Rodzice chcieli, Abyśmy oglądali jakieś filmy religijne, a nas to totalnie nie interesuje. Wolelibyśmy tak jak wy tańczyć, grać w piłkę, po prostu bawić się.
Co wy opowiadacie? Z chęcią sam obejrzałbym ten program, tylko że telewizor nam się zepsuł, dlatego jestem tu i bawię się. A jaki to film?
O naszym papieżu Janie Pawle II, podobno już świętym.
Oczywiście, kanonizował go, czyli ogłosił świętym, papież Franciszek 27 kwietnia 2014 roku na placu Świętego Piotra w Rzymie. Swoją drogą to bardzo dobrze, że rodzice włączają wam takie transmisje. Powinniście im za to podziękować i modlić się za nich.
Modlić się za rodziców?
Tak, tak jak to robił święty Jan Paweł II. On modlił się za wszystkich ludzi, a już na pewno modliłby się za rodziców.
Mogę się do was dołączyć? Może zagramy meczyka?
Jasne, że tak, tylko trochę odpoczniemy.
O kim rozmawiacie? O wyjątkowym człowieku, który kochał wszystkich ludzi i modlił się za nich.
Chyba wiem, o kogo chodzi. To Karol Wojtyła. Mam rację?
Chyba chciałaś powiedzieć papież Jan Paweł II.
Tak, teraz Jan Paweł II, tak jak mówisz, ale jako dziecko miał na imię Karol, a pochodził z domu Wojtyłów.
Mieszkał w Wadowicach, gdzie, jak sam podkreślał, wszystko się zaczęło. Jego mama miała na imię Emilia, niestety zmarła, gdy Karol miał 9 lat. Kiedy Karol miał 21 lat, zmarł jego tata.
Nasz papież miał również rodzeństwo, starszego brata, który był lekarzem. Zmarł on w młodym wieku, ponieważ zaraził się szkarlatyną. Papież miał również starszą siostrę, która zmarła kilka godzin po urodzeniu.
A wiecie, że Karol Wojtyła lubił jeździć na nartach i chodzić po górach?
To tak jak ja, czyli że nawet taki święty był do mnie podobny?
Lata mijały, a nasz Karol wzrastał w miłości u Boga i ludzi. Któregoś dnia oznajmił swoim przyjaciołom, że pragnie poświęcić swoje życie Panu Bogu. Chce zostać księdzem.
Realizując swoje postanowienia, rozpoczął naukę na tajnych formacjach seminaryjnych w Krakowie od 1942 roku. Kilka lat później został wyświęcony na księdza, potem na biskupa i na kardynała.
Wreszcie pięknego jesiennego dnia na placu Świętego Piotra w Rzymie rozległy się dzwony ogłaszające światu radosną nowinę.
Sanctae Romanae Ecclesiae Cardinale Wojtyła.
I tak zaczął się pontyfikat jednego z największych Polaków. Człowieka, który przykładem swojego życia pociągnął wielu ludzi do świętości. Przyjrzyjmy się wielkiemu dziełu, który zostawił po sobie święty Jan Paweł II.
Polski teolog Karol Wojtyła służył Bogu i kochał ten piękny świat. Był długi czas papieżem tej ziemi, prawie przez 27 lat. Przekazywał narodom pokój i dążył, by wszyscy się wzajemnie szanowali. Witał ludzi na placu Świętego Piotra. Tam się modlili i śpiewali. Był skromny i nieraz bardzo zmęczony. Wskrzeszał siłę ze swojego ducha. Uczył nas prawdy i szczerej miłości. Pragnął, aby jeden drugiemu ufał. Leczył chorych
I zrezygnowanych, by stwierdzili, że życie jest coś warte. I dali pociechę tym spośród nich. I mieli serca dla wszystkich otwarte. Ojciec Święty odwiedzał różne kraje, całował ziemię tam, gdzie go witali. Wielu inni przyjęli jego serce i dobroć, dlatego go tak mocno kochali. Był miłosierny i wybaczył temu, który chciał go perfidnie zabić. Przytulił i wziął grzech ciężki. Udało mu się to złe w nim zgasić. Gdy papież udzielał sakramentów świętych, dał każdemu nadzieję przetrwania. Umacniał nas w wierze, byśmy nie wątpili w Boga z własnego przekonania. Nakłania nas wciąż do dobrych czynów, bo chciał pokój na świecie wzbudzić. Radził nam już nigdy więcej wojen i że powinniśmy chciwość odrzucić. Umiłował Boga, Maryję i Jezusa. Był z czystego źródła, bo nie znał gniewu. Jego dusza się z nami
Pożegnała i tknęła Pismo Święte w czasie pogrzebu.
A więc tak wygląda życie świętych, tak zwyczajne i niezwyczajne zarazem. To naprawdę bardzo interesujące.
Widzisz, braciszku, a jednak rodzice mieli rację. Chyba zawsze mają. Warto jest poznawać sylwetki świętych, aby podążać za ich przykładem i samemu starać się zostać świętym.
Chodźmy, Kasiu, przeprosimy rodziców za nasze zachowanie.
Kochani rodzice, przepraszamy was za nasze zachowanie. Jak zwykle mieliście rację. <clears throat> Dzięki poznaniu sylwetki świętego Jana Pawła II zrozumieliśmy, że powinniśmy zawsze was słuchać, bo nas kochacie i pragniecie naszego szczęścia. Mamy nadzieję, że nie gniewacie się na nas.
Nic podobnego. Cieszymy się z tego, że jesteście i wiecie już, co należy robić. Myślę, mój drogi mężu, że powinniśmy podziękować papieżowi za to, że nas wysłuchał.
A wy? Za co chcielibyście podziękować?
Dziękujemy Ci, Ojcze Święty, za to, że pokazałeś nam, jak mamy żyć i broniłeś każdego życia.
Nauczyłeś nas modlić się. Dzięki Tobie potrafimy zaufać Panu Bogu. Teraz nieustannie wstawiasz się za nami u dobrego Ojca.
Chodź do wróg, już przestał krzyk,
Proszę o powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy sztandar szkoły wyprowadzić.
W dniu rocznicy utworzenia Komisji Edukacji Narodowej 14 października każdego roku obchodzony jest Dzień Edukacji Narodowej. Dzień ten uznaje się za święto wszystkich pracowników oświaty. Drodzy nauczyciele, wychowawcy i pracownicy oświaty, niech Dzień Edukacji Narodowej oraz wszystkie inne dni w roku szkolnym będą radosne, spokojne, pełne zadowolenia, ale i odpowiedzialności za edukację i wychowanie dzieci i młodzieży. Życzymy Państwu, aby niełatwa misja nauczyciela, pedagoga, wychowawcy przyniosła jeszcze lepsze efekty oraz satysfakcję i radość. Pragniemy podziękować za oddanie dla uczniów, okazywane wsparcie oraz ogromne poświęcenie i wysiłek włożony w kształtowanie ich charakterów. Wszystkim nauczycielom, pracownikom administracji i obsługi oraz emerytom życzymy wszelkiej pomyślności, zdrowia, radości z osiągnięć w pracy zawodowej, wytrwałości w pokonywaniu codziennych trudności i powodzenia w życiu osobistym.
Dziękujemy w tym szczególnym dniu za naukę i włożony w nią trud, za wiarę w nasze możliwości, za dostrzeganie naszych umiejętności, za to, że pomagacie nam zrozumieć, że warto jest dużo wiedzieć i umieć. Niech wam słońce zawsze świeci, niech was lubią wszystkie dzieci, niech uśmiech na twarzach waszych gości, a wiatr rozpędza chmury złości. Dziś życzenia wam składamy i poprawę przyrzekamy. Żyjcie w zdrowiu nam 100 lat, za cierpliwość nieprzebraną dziś piosenkę zaśpiewamy i w podzięce serca damy.
Jakże nie pisać wierszy, jakże nie płonąć w podzięce za dar najpiękniejszy, za serce. Tymi słowami samorząd uczniowski z okazji Dnia Edukacji Narodowej pragnie podziękować dyrekcji, nauczycielom oraz wszystkim pracownikom szkoły czynnie pracującym i tym, co odeszli na zasłużoną emeryturę, za realizację trudnego i ważnego zadania, jakim jest kształcenie nas, dzieci uczniów. Szczególnie dziękujemy za wyrozumiałość, cierpliwość, jak i pracę włożoną w nasze wychowanie w tym specyficznym i wyjątkowo wymagającym czasie. Dziękujemy za poświęcenie Za poświęcenie wykazywane każdego dnia w odpowiedzialnej i niełatwej, ale jakże pięknej pracy pedagogicznej. Dziękujemy za wszystkie nauki, dobre rady, wskazówki, opiekę, twórcze myśli i pomysły. Niech ten dzień Waszego święta będzie jasny jak oświata i radosny jak śmiech dzieci, które w szkole uczą się świata. Życzymy, aby praca, którą Państwo wykonujecie, była otaczana szacunkiem, uznaniem i życzliwością oraz wielu pomyślności, zarówno w pracy, jak i w życiu osobistym.